Cześć, nazywam się Darek Kraśnicki i witam na moim blogu Mój Wrocław i Dolny Śląsk na podstronce przeznaczonej typowo i poświęconej autostradowej obwodnicy Wrocławia. No tutaj widzimy jakieś kanały znaczy nie kanały, tylko ekrany dźwiękochłonne. Natomiast tutaj firma bodajże Haste. Idę tak właśnie gdzieś od strony Smolca i sobie ładnie filmuję to, co widzę w okolicy naszej autostradowej obwodnicy. To jest chyba Muchobór. Gdzieś tam od tyłu. Ta droga to chyba do Smolca, co ten samochodzik w lewo jechał, ale jeżeli się mylę, to niech ktoś mnie tam poprawi. Są to zupełnie dla mnie nowe tereny. I teraz idę sobie dalej w kierunku już ulicy Granicznej. To jest chyba park technologiczny. Tak, park technologiczny. Zbliżenie króciutkie. A to czerwone tam dalej to jest wiadukt nad ulicą Graniczną. I tutaj też jakaś budowa widoczna, ale budowa domów widoczna z nasypu obwodnicy. Dajemy kamerką delikatnie w lewo. Jakiś ściek wodny. I tutaj dalej widzimy budowę jakiegoś osiedla mieszkaniowego. O, ten komin to jest na ulicy Buczackiej. Zawsze tam przylatują bociany i po tym łatwo można rozpoznać, że przyszła już wiosna. I taki małe zakole kamerą. Widać jednak postęp, że ten nasz Wrocław kochany troszeczkę się rozwija szybciej niż inne miasto. O, i jeszcze raz ten komin, ale z dalszego ujęcia. Tamtędy sobie często biegałem Buczacką i potem wracałem Muchoborem do swojego domku. I w zasadzie jeszcze raz powtórka z rozrywki, tylko z nieco innego ujęcia. A teraz jeszcze raz, o, tu już jesteśmy na byłej ulicy Płaskiej. Biało wszędzie, nie ma żywego ducha. I w zasadzie na tym to jest już koniec wycieczki, ponieważ zbliżamy się powoli do mojego miejsca zamieszkania, o kochane osiedle Żerniki. I w zasadzie za paręnaście minut byłem już w domu i było po sesji zdjęciowej. Także zapraszam jeszcze raz do komentarzy na bloga www.mójwrocław i Dolny Śląsk.com oraz na kanale YouTube poświęconym Wrocławiowi i Dolnemu Śląskowi. Bye bye, mówił Wasz Darek Kraśnicki.